Mieszkam na wsi, więc. Mieszkam na wsi, więc dla mnie wyjście do sklepu to jest wyprawa i ja na przykład jak idę do sklepu, to ja nie mogę sobie kupić dwóch rzeczy, tylko ja muszę zrobić całą furę zakupów, bo ja mam tak daleko do sklepu, że ja po prostu <laughs> muszę zrobić zapasy. Mieszkam na wsi, więc nie wyobrażam sobie nie mieć samochodu, bo właśnie patrz, punkt pierwszy, dla mnie jakiekolwiek wyjście to jest po prostu wyprawa. I ja jakbym nie miała samochodu, to ja jakbym się, nie wiem, umawiała na przykład ze znajomymi gdzieś i ja, ja bym miała, nie wiem, dojechać busem, potem się przesiadać w to, tamto, siamto, to ja bym chyba musiała wychodzić z domu z cztery godziny wcześniej, po prostu, żeby się z kimś spotkać dwadzieścia kilometrów dalej. Mieszkam na wsi, więc zimą jest duże prawdopodobieństwo, że nie wyjadę z domu, bo po prostu tutaj odśnieżarki nie dojeżdżają. Mieszkam na wsi, więc jak idę gdzieś na spacer, to muszę liczyć się z tym, że mogę spotkać jakieś dzikie zwierzę. Mieszkam na wsi, więc tutaj wszyscy wszystko o sobie wiedzą. Mieszkam na wsi, więc jak jadę do przyjaciół, którzy mieszkają w mieście, w mieszkaniu, to mam takie wow, bo ja się czuję, jakbym była w innym uniwersum, ja po prostu nie znam tego życia. To życie jest dla mnie takie egzotyczne. No właśnie, mieszkam na wsi, więc jak ja jadę do miasta i widzę wielkie metropolie, galerie, duże sklepy, to ja się czuję, jakbym wyszła z dziczy. Mieszkam na wsi, więc wiem, jak wygląda krowa. Mieszkam na wsi, więc na pyszne kropka p l mam dostępne jakieś trzy knajpy, które w ogóle do mnie dowożą. Mieszkam na wsi i pomimo tych niektórych ograniczeń kocham mieszkać.